Jesteśmy na żywo. Jedna z moich...
No tak, bo jesteśmy w rogalu. W porannym rogalu na żywo.
Tak, więc poranny rogal na żywo, ale prawda, o, tutaj nasza Lenka, Jan i Len Klimentowie, że czeka ich życiowa rewolucja. Lenka, tak trzymamy kciuki w ogóle za super ekstra poród, żeby było super. I będą rodzicą, ale, będą rodzicami, ale, słuchajcie.
Mhm.
Pamiętam, że w wakacje czytaliśmy o cudownym związku.
Kogo?
Mojego też ulubionego, prawda, Macieja Orłosia, prawda, i tutaj z Pauliną Koziejowską. Opowiadałam wam, jak tam swego czasu, prawda, dobrze, że Sławomir się pojawił na korytarzu pewnego festiwalu, który prowadziliśmy razem z Maciejem, bo naprawdę Maciej jest fantastycznym facetem z cudownym poczuciem humoru angielskim.
Brytyjskim takim, no i wysoki, wysoki.
Tak, tak, naprawdę. Oboje go lubimy bardzo.
Wyższy ode mnie, no.
Oboje, słuchajcie, żeby nie było, że ja jakoś bardziej, ale kto wie, jakby Sławomira wtedy nie było.
Nie, od razu jechałem w dresie, przyjechałem w golfie.
Kto by... <laughs> Prosto z próby, statek taki spocony.
Kajra mi musiała, garnitur mi musiała.
Tak, tak.
Garnitur mi kupiłaś, pamiętam to.
Tak, tak.
Jeszcze ci nie oddałem w sumie za ten garnitur.
No właśnie, Sławomir, no właśnie, ale to wychodzą z ciebie te korzenie też poznańsko-krakowskie, prawda?
No, słuchaj.
Ale słuchajcie.
Tu gdzie nie trzeba, to...
Szczęśliwy związek, ale pokonali pierwszy kryzys. Dobrze, że się już nie rozstają, tak jak o nas pisali.
No myśmy się rozwodzili ostatnio i wciąż.
Nie no, my się ciągle rozwodzimy, tylko się jakoś rozwieść nie możemy.
Nie, teraz już powinnaś być w ciąży.
No Sławomir, ale te 15 kilo, wiesz, jednak...
Bo najpierw... Nie, ale to nie jest kwestia tego. No najpierw w gazetach jest zawsze się rozwodzimy, potem, że jesteś w ciąży, więc czekam teraz na...
Co? Tak, dobra. Pokonali pierwszy kryzys, przekonali się, że mogą stracić szczęście, gdy na pierwszym miejscu postawią ambicje zawodowe. Już więcej nie popełnią tego błędu, ale my cały czas pracujemy przecież.
No, ale powiem ci tak. Gdyby na przykład się sytuacja powtórzyła, że znowu ktoś będzie smalił do ciebie cholewki, to wiesz, co ja wtedy zrobię?
Tak? Co?
Wypuszczę na niego rój pszczół. Jest Interia Wydarzenia, bardzo ciekawy artykuł. 55-letnia Rory Susan Woods usłyszała zarzuty po tym, jak wypuściła swoje pszczoły wprost na policjantów. Kobieta miała zostać eksmitowana z domu w stanie Massachusetts, jednak postanowiła, że nie podda się bez walki. Do ataku na policjantów wykorzystała swoje pszczoły.
No ale i co?
No i co, no chłopaki musieli uciekać, bo przecież nie mieli tej siatki takiej, prawda? Tysiące pszczół zaatakowało funkcjonariuszy, bo tam jedno, dwa urządlenia to tak, ale więcej?
Dobra, czytaj dalej, bo te są bardzo pyszne rogale.
Naprawdę ci smakują?
No dzięki, Sławomir, takie śniadanko.
Ojej, to jest... A z czego jest to nadzienie takie?
Patrz, tak mak białe.
Daj chociaż powącham.
Ale ja czytałam też, że samym smakiem można się najeść.
Ojej. Tak?
Mhm.
No to się właśnie...
No, Tak.
Można się obejść smakiem, ja raczej to czytałem.
Mhm. Mhm.
No dobrze, to...
No ale poczekaj, bo jestem ciekawa i co?
No i nic, no i zaaresztowali ją tam.
I te 1000 pszczół...
Weźmy coś bardziej pozytywnego.
No poczekaj, no że pokonali ten pierwszy kryzys, bo ja to byłam zainteresowana.
I że, czekaj, żeby nie.
Wiesz co, powiem ci, że dobrze, że jest...
Ale poczekaj no.
Tak, proszę bardzo.
Na żywo gorące tematy. Pan Maciej Orłoś i Paulina Koziejowska pokonali kryzys. Niedawno poprowadzili razem jubileuszową galę. W swoim wystąpieniu Maciej Orłoś i Paulina Koziejowska rozpoczęli nowy zawodowy etap w związku. Rzecz jasna, nie było się przy tym bez pewnych napięć. Na samym początku podzieliliśmy się tekstem, bo to jest ważne. Już przy tym było mnóstwo emocji i kłótni.
Czyli to oni opowiadają o tym, czy to nie jest wymyślone, tylko naprawdę było napięcie.
Się pokłócili już, czyli że jak mają poprowadzić, no bo przecież Maciek to wiadomo, że świetnie prowadzi. A ja nie miałam z nim problemu, muszę powiedzieć, jak tą galę prowadziliśmy, żebyśmy się jakoś tam podzielili.
Ale ja miałem z nim problem.
No dobrze. Dogadanie się na tym polu zajęło nam kilka dni. <laughs> A my z Maćkiem szybko żeśmy doszli do porozumienia, prawda? I tak się nie udało, zdradził nam dziennikarz po zakończeniu oficjalnej imprezy. Maciek, serdecznie cię pozdrawiam.
Ale słuchajcie, wiecie co wam jeszcze... No.
Jego ukochana również nie ukrywała, że mocno przeżywała tę sytuację.
Ja cię kręcę.
Weszliśmy na scenę, ale pokłóceni i pogniewani, wyznała ze smutkiem.
Ojej.
Nic dziwnego, że kiedy zakończyliśmy pracę, napięcie między nami było wciąż ogromne. A ja nieraz wychodzę tak bardzo zdenerwowana, bym użyła bardzo brzydkiego słowa, ale nie mogę o tej godzinie na scenę, bo Sławomir mnie zdrażni na samym backstage'u i jakoś nie ma problemu.
Ojej. No bo mi każe śpiewać piosenki, których ja nie chcę śpiewać.
No ale jest fajnie, ja się dobrze bawię, ludzie się dobrze bawią.
No właśnie, tak, tylko mi jest smutno.
Ale i jakby, <laughs> no trudno, ale jest radość powszechna i okazuje się potem, że piosenka jednak super. I jakoś potem wchodzę ze sceny i dalej jestem wściekła, ale na scenie nie mam z tym problemu.
Ja pamiętam, słuchajcie, tą imprezę, bo to był festiwal filmowy w Gdyni.
Aha.
I to był festiwal na stulecie polskiego kina.
Polskiego kina.
Zjechali najwięksi aktorzy i wyobraźcie sobie, że impreza się... Potem był taki raut elegancki, bankiet i impreza już tak koło północy okazało się, że brakło wódki.
Bankiet. <laughs> Kino polskie.
No ale jak dojechali aktorzy tuzy, no to tak.
<laughs> Już przed północą się skończyła.
Ale było fajnie, nie? Orkiestra na żywo grała i pamiętam, że my tańczyliśmy i kotersy starsi tańczyli.
I koterscy. No.
To bardzo nam było miło.
Tak, gdy wszystko sobie wyjaśnili, Paulina zadeklarowała, że chciałaby wspólnie pracować, nie, że chciałaby wspólnie prowadzić kolejne imprezy. Maciej nie przyjął tego pomysłu entuzjastycznie. On zawsze chronił życie prywatne, nie przenosił go na pole zawodowe. Teraz czasy się zmieniły i musi się z tym jeszcze oswoić, mówili jego koledzy po fachu. Dla dziennikarza najbardziej liczy się spokój w życiu prywatnym. W ostatnim czasie
A wiesz, co dla mnie najbardziej się liczy, jak prowadzę właśnie jakąś imprezę? Stawka. I ona jakby powoduje, że ja się w ogóle nie stresuję.
nie ma problemu.
Z tobą na przykład też nie, bez problemu.
Mhm. Prowadzimy wszystko. Nawet jak są jakieś napięcia, ale to jest łatwiej, bo się rozumiemy szybciej.
Tak, tak. A w ogóle jak ten kilogram nie przybędzie, to już nie będzie napięć w ogóle.
No.